Cześć, z tej strony Luke Złoty, a przed wami oczywiście ArmoredWarfare, ale to będzie tylko taki krótki, to będzie taki krótki, szybki filmik informacyjny. Wiecie lub nie wiecie, ale strona armored warfare kropka pl znika z sieci, zawieszamy swoją działalność pod, tą, pod tym szyldem, zaczynamy nowy rozdział na gamestone, który teraz u was na ekranie prezentuję, i to samo dzieje się z YouTube'em. Ten obecny kanał y, na YouTubie armored warfare kropka pl, który ma prawie tysiąc subów, a na którym się ostatnio zbyt wiele nie działo, y, nie będzie tam już nowych filmów publikowanych, więc możecie spokojnie cofnąć suba, bo ja, ja ani nikt z ekipy nie mamy zamiaru już tam nic dodawać. Natomiast jeśli byście byli tacy mili, jeśli macie ochotę, to możecie wejść na kanał nasz nowy, na którym jest na razie tylko jeden filmik, nagrany przez Styleriego. Jest dosyć ubogo póki co, ale spokojnie dajcie nam czas i zobaczycie, jak się rozkręcimy. I to tyle. <laughs> Dzięki. Miłego dnia.